Przewóz intermodalny to jest przewóz ładunku więcej niż jednym środkiem transportu. Najczęściej w przewozach intermodalnych wykorzystywane są statki i pociągi albo pociągi i ciężarówki. Chodzi o to, żeby zoptymalizować zarówno zużycie paliw, energii, czasu i tak dalej, żeby ten transport był stosunkowo szybki i tani.
Najważniejsze jest to, że transport intermodalny się rozwija i ma szansę, aby być jedną z głównych gałęzi rozwoju także gospodarczej. Najważniejsze, aby ten transport wspomagać i jego rozwój nie zanikał lub nie osiągnął stagnacji, abyśmy mogli osiągnąć przynajmniej standardy europejskie. Przede wszystkim mówimy tutaj o likwidacji miejsc, w których mamy wąskie gardła, jeżeli chodzi o linie kolejowe. Mówimy tutaj także o rozbudowie terminali na ścianie wschodniej. Mówimy także o wsparciu, jeżeli chodzi o kolej, ulgami na transport intermodalny. To są, można powiedzieć, jedne z podstawowych elementów, które przysłużą się rozwojowi tego transportu.
Co należy zrobić, żeby ten rynek był jeszcze większy? Przede wszystkim umożliwić przewoźnikom kolejowym, operatorom intermodalnym bardziej atrakcyjny dostęp do infrastruktury, poprawę jakości infrastruktury, żeby ona gwarantowała lepszy serwis i pomogła nam zaoferować naszym klientom jeszcze lepsze usługi w jeszcze lepszych cenach.
Przeciętnie 30% kosztów przewoźnika kolejowego stanowi koszt dostępu do infrastruktury, dlatego też te niezwykle wysokie stawki, bo to są jedne z najwyższych stawek w Unii, w zderzeniu z bardzo słabą jakością infrastruktury kolejowej. Tutaj dla przypomnienia przytoczę tą prędkość handlową 25 km na godzinę, to jest taka średnia prędkość, z którą jeżdżą pociągi towarowe w Polsce. No, tworzy taki obraz, który nie daje zbyt dużych szans czy widoków na rozwój segmentu intermodalnego.
Z naszego punktu widzenia największym dla nas zagrożeniem jest niedrożność stacji kolejowych, które nie są jakby ujęte w planach modernizacyjnych. Dla nas takim problemem jest stacja Gdynia Port, która mimo tego, że jest bardzo duża i posiada bardzo rozbudowane torowisko, nie jest ono przystosowane do przewozów intermodalnych.
To, co jest ważne, to to, żebyśmy wspierali polskie porty, żebyśmy większy nacisk kładli na oś północ-południe. Dlaczego? Dlatego, że coraz więcej kontenerów przypływa do naszych portów, zarówno do Gdyni, jak i do Gdańska. Teraz ta olbrzymia ilość kontenerów musi zostać rozwieziona. Żeby ją rozwieźć, potrzebujemy faktycznie lepszej sieci infrastruktury kolejowej, oczywiście, że tak. Niższych stawek? Najprawdopodobniej tak, żeby był bardziej konkurencyjny transport. Jako polskie porty staramy się być coraz bardziej konkurencyjni. Jesteśmy konkurencyjni, zabieramy ten towar z portów niemieckich. Nasz zakres czy zasięg oddziaływania przechodzi poza polskie granice.